Dlaczego Lean niszczy życie prywatne? I jak to zatrzymać? Hm, brzmi trochę szokująco, prawda? Ale zaraz zobaczymy, ile w tym pytaniu kryje się, no cóż, bolesnej prawdy.
Zacznijmy od czegoś, co naprawdę daje do myślenia. Co, jeśli ten największy zawodowy atut, ta supermoc, za którą płacą nam w pracy, tak naprawdę po cichu niszczy nasze relacje i spokój w domu?
No dobrze, to od czego to wszystko się zaczyna? Wyobraźmy sobie takie specjalne okulary. Problem w tym, że kiedy już się je założy, to jak się okazuje, nie da się ich zdjąć.
Mówimy tutaj o czymś, co nazywa się myśleniem skoncentrowanym na defektach. No i w pracy, powiedzmy sobie szczerze, to jest absolutny skarb. To jest ta umiejętność, żeby spojrzeć na proces i bach, od razu widać, co jest nie tak, gdzie ucieka kasa, gdzie marnuje się czas, gdzie leży niewykorzystany potencjał. Widzimy problemy, których dosłownie nikt inny nie jest w stanie zobaczyć.
I tutaj zaczyna się cały problem. Coś, o czym na szkoleniach z Lean raczej się nie mówi. Bo tych okularów, no, nie da się tak po prostu zdjąć o siedemnastej. Mózg, który jest wytrenowany, żeby non-stop skanować otoczenie w poszukiwaniu błędów, on nie przestaje. Po prostu. Nigdy. Te ścieżki neuronalne robią się za silne.
No i co to oznacza w praktyce? Ano to, że całą tę mentalność zabieramy ze sobą do domu. I nagle, no cóż, dom zaczyna wyglądać jak kolejny proces do zoptymalizowania. Pomyślmy o tym. W fabryce liczy się co? Efektywność, cięcie kosztów, redukcja marnotrawstwa. A w domu? W domu liczą się relacje, miłość, po prostu bycie razem, prawda? I teraz próba nałożenia tej fabrycznej logiki na dom to jest, no, gotowy przepis na katastrofę. Bo relacji, tak po ludzku, nie da się zoptymalizować jak linii produkcyjnej.
W psychologii jest na to nawet nazwa. To hiperczujność. Taki stan ciągłej gotowości, żeby wykryć zagrożenie. Tylko że tym zagrożeniem staje się każda, nawet najmniejsza nieefektywność. Serio. Od krzywo ułożonych talerzy w zmywarce po rozmowy z rodziną, która jest postrzegana jako strata czasu.
A koszt? Jaki jest koszt tego wszystkiego? Ogromny, bo bliscy takiej osoby zaczynają się czuć, jakby żyli pod ciągłym audytem, wiecznie obserwowani, oceniani i wiecznie niewystarczająco dobrzy. To musi, po prostu musi tworzyć gigantyczny dystans emocjonalny.
I to prowadzi nas prosto do kolejnego, dość mrocznego miejsca, do pułapki wiecznej niedoskonałości.
Słuchajcie tego. Nigdy nie mogę zrobić wystarczająco dobrze. Zawsze coś mogę ulepszyć. To idealnie opisuje, co mogą czuć bliscy. Ale wiecie, co jest najgorsze? Że to jest dokładnie to, co taki specjalista powtarza sobie w głowie. Każdego dnia. Bo przecież w Lean nigdy nie ma mety. Zawsze, ale to zawsze można coś ulepszyć. A konsekwencje? Cóż, są naprawdę poważne.
To nie jest tylko takie tam poczucie, że ciągle czegoś brakuje. Mówimy o realnym ryzyku depresji, o lękach, o wypaleniu zawodowym i, co jest chyba kluczowe w tym wszystkim, o przenoszeniu tych nierealistycznych, kosmicznych standardów na całą swoją rodzinę. I jest jeszcze jedna rzecz, o której rzadko się myśli. Bycie takim ekspertem, który widzi to, czego inni nie dostrzegają, bywa, no cóż, naprawdę samotne. To się nazywa izolacja intelektualna. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Siedzicie ze znajomymi, oni na coś narzekają, a w głowie od razu macie gotowe rozwiązania, cały plan usprawnień, ale nic nie mówicie. Dlaczego? Bo znowu wyjdziecie na tego malkontenta, co to nie potrafi się wyluzować. I tak zostajecie z tym wszystkim sami. To jest psychicznie, no mega wyczerpujące. Dobra, wystarczy tego diagnozowania. Przejdźmy do konkretów. Co z tym zrobić? Jak odzyskać kontrolę i złapać z powrotem równowagę?
No to mamy kilka konkretnych narzędzi. Po pierwsze, świadome przełączanie się w głowie z trybu analitycznego na tryb akceptacja. Po drugie, trzeba przełamać tę izolację, znaleźć innych, którzy mają dokładnie ten sam problem. Po trzecie, granice. Stworzyć sobie jakieś rytuały, które mentalnie oddzielają pracę od domu, chociażby krótki spacer. I wreszcie po czwarte, zdefiniować sobie na nowo sukces. Skupić się na tym, co się faktycznie robi, a nie na zmianach, których i tak nie da się kontrolować.
A co jeśli ktoś jest menadżerem i zarządza takim zespołem? Tutaj rola jest absolutnie kluczowa. Warto pomyśleć o programach wellness, ale takich naprawdę dopasowanych do analityków. Trzeba stworzyć bezpieczną przestrzeń, gdzie można normalnie pogadać o zdrowiu psychicznym i wypaleniu. I chyba najważniejsze, czasem trzeba po prostu podejść i powiedzieć: hej, zrobiłeś świetną robotę, to już jest wystarczająco dobre, zostaw to.
Podsumowując, kluczowy przekaz jest naprawdę prosty. Nie można pozwolić, żeby nasza największa zawodowa siła stała się naszą największą prywatną słabością. I z tym zostawiam pytanie do przemyślenia. Jak właściwie dbać o to swoje mentalne przełączanie?
Zaciekawiło cię to? Super! Chcesz wiedzieć więcej? Pełen artykuł z dodatkowymi wskazówkami i przykładami czeka na blogu. Sprawdź teraz L S S cztery managers kropka com. Pamiętajcie, warto o siebie zadbać, bo świat potrzebuje tych niesamowitych umiejętności, ale jeszcze bardziej potrzebuje zdrowych i po prostu szczęśliwych ludzi, którzy je posiadają.